Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję czwartego tomu serii Pamiętniki Wisienki od wydawnictwa Egmont. Jest to seria komiksów, myślę, że dla dzieci w każdym wieku. Przygody Wisienki są strasznie wciągające, bardzo tajemnicze, a w rozwiązaniu tych kryminalnych zagadek Wisience towarzyszą przyjaciele. Bogini bez oblicza, czyli tom czwarty, jest to opowieść o urodzinach, właściwie o tym wszystkim, co się będzie wiązało z 12. urodzinami Wisienki. Jeszcze tylko słówko o wydaniu komiksu. Zobaczcie, komiks jest w twardej oprawie, jest przepięknie wydany. Każdy komiks z tej serii jest tak samo świetnie, pięknie wydany. Bardzo ładne ilustracje w środku mamy. I tutaj, tak jak w poprzednich tomach, mamy takie przeplatanie komiksu z pamiętnikiem pisanym przez Wisienkę. I zaczyna się ten tom właśnie od tego, że Wisienka pisze, że skończyła 12 lat, wczoraj miała urodziny, spędziła szalony dzień. Dziewczyny, jej przyjaciółki, przyniosły, podarowały jej w prezencie album. Album, w którym zostały powsadzane karteczki z obserwacji. Dziewczyny obserwowały z okien swoich pokoi to, co działo się za nimi, osoby, które tam przechodziły i przez lata tego im się naprawdę dużo nazbierało i przyjaciółki Wisienki zebrały jej to wszystko w piękny album, który był pięknym prezentem, a mama zrobiła Wisience niewiarygodny prezent. Pojechały we dwie na tydzień wakacji do dworu stu tajemnic. Wisienka była niesamowicie szczęśliwa z tego prezentu. No i tak, zaczyna się przygoda Wisienki razem z mamą. Tutaj się pakują i pojechały do tego tajemniczego, niesamowicie klimatycznego dworu. I ten wyjazd, te wakacje polegają na tym, że są tutaj do rozwiązania pewne zagadki kryminalne, czyli coś, co Wisienka uwielbia. Jak znacie ją z poprzednich tomów, to wiecie, że ona uwielbia kryminalne zagadki rozwiązywać i różne takie detektywistyczne sprawy. Wszystko Wisienka będzie chciała rozwiązać.
I tutaj też się wydarzą rzeczy, które mogłyby się z początku wydawać, że wcale nie powinny mieć miejsca w trakcie tego pobytu, no ale wiadomo, tak się tutaj te losy i to wszystko potoczy, że nastaną też nowe sprawy do rozwiązania. Zobaczcie, jakie przepiękne wnętrze ma ten komiks. Jestem zachwycona ilustracjami. Akcja tej historii jest, no myślę, że tak samo wciągająca jak wszystkich poprzednich tomów. Ja strasznie lubię Wisienkę, więc ja przy czytaniu tego komiksu bardzo fajnie się bawiłam. Niesamowicie miło spędziłam z tym komiksem czas. Historia jest ciekawa i można się tutaj w nią wciągnąć. I no wiecie, im dalej się czyta, tym bardziej chce się wiedzieć, co się wydarzyło i o co tutaj chodzi, więc się czyta i czyta i czyta, aż się nie skończy czytać. Więc jeśli lubicie Wisienkę, to myślę, że też Wam się spodoba ten komiks i też będziecie się razem z Wisienką w tej niesamowitej podróży dobrze bawić. Więcej o Bogini bez oblicza na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.